New wave of acid techno.
Witam, chciałem Wam zaprezentować tablet Lazer siedem cali. Jest to wynalazek Auchan. Jest to podróba Archosa siedem C. Jak jest to model identyczny jak Archos, tylko że nazywa się Lazer i jest na licencji Auchana. Na obudowie, jak widzimy, nie pisze tutaj Archos, ale obudowa jest identyczna. Z tyłu widać napis Lazer. E, urządzenie, urządzenie prosto ze sklepu działało na systemie Android dwa jeden. Zaktualizowałem je do Androida dwa dwa. Od razu zainstalowałem także launcher A D W, ponieważ ten firmowy był dość kiepski, miał mało pulpitów, nie miał jakichś tam animacji, no a takie urządzenie powinno trochę cieszyć. Animacja, jak widać, jest w miarę płynna, no jak na urządzenie za niespełna pięćset złotych, no to wygląda to nie najgorzej, trzeba przyznać. Ja już tu mam zainstalowane dość sporo aplikacji, ale wszystko działa, no powiedzmy, że w miarę płynnie. Działa Android Market po zaktualizowaniu. Oczywiście można zainstalować sobie AppLib, który był, który był oryginalnie. Też, też działa bez problemu. Także Android Market działa normalnie już. AppLib no to działał tak jak w poprzedniej wersji dwa jeden. Też działa bez problemu. Także wszystko chodzi tak jak powinno. Jest, jest troszeczkę lepszy ten Android dwa dwa. Jakiejś tam wielkiej różnicy nie ma, aczkolwiek no jest program lepszy. Prze-, przeglądamy sobie pliki, wszystko chodzi bardzo płynnie. Jak na, mówię, jak na tableta za pięćset złotych, wszystko wygląda idealnie, gadu gadu działa, nawet mam zainstalowane i chodzi w tle. Także wszystko Chodzi. Gadu, gadu jest. Skype nie łączy, nie wiem dlaczego. Nie chce mnie połączyć ani przez oryginalne Skype. I tak samo było w wersji dwa jeden z Androidem i w tej za-, zaktualizowanej przeze mnie nie łączy. Ani przez iScuta, to jest taki program, który, który niby działa tak samo na bazie Skype, też nie łączy, cały czas Syncing pisze, a nie łączy. Google Talk oczywiście działa, ale działa tylko, bo to jest Android dwa dwa, więc możemy tylko pisać. Dopiero w Androidzie dwa trzy działa Google Talk jako do, do rozmów. Ventrilo I D albo Mangler to są programy do łączenia się z Ventrilo. One działają, ale w momencie, kiedy ktoś próbuje coś powiedzieć do mnie, rozłącza te programy. Nie wiem dlaczego, w poprzedniej wersji było tak samo. Tutaj jeszcze nie zainstalowałem wszystkich problemów, ale są programy, przez które idzie rozmawiać. Tutaj mam jakieś kilka gier. <clears throat> Mogę pokazać, ale tak jak mówię, no, tylko proste gry na tym tablecie zadziałają, ponieważ no, tutaj ten procesor to jakiś szczególnie dobry procesor nie jest. Angry Birds zadziała i jakieś takie gry w, w dwa D bez problemu działają. No, no. O trójwymiarowych grach można zapomnieć. No, jeżeli ktoś chce kupić tablet do gier, to zdecydowanie ten odradzam, ponieważ to jest za słaby tablet na gry. Przy wyłączonym tle Angry Bird działają płynnie. No, jest pięknie, za je pierwszym strzałem. No, przy wyłączonym tle, natomiast kiedy, w momencie, kiedy włączymy tło, no to już ta płynność znika. Ja tutaj pokażę, włączyłem tła. No to już tak płynnie nie będzie. Już będzie zacinać. Już się niepłynnie przewija skokowo.
Czyli co, nie szukałeś tej aplikacji jakiejś do sterowania czegoś innego?
No, no już widać, że ta gra nie jest taka płynna teraz w tym momencie. To wszystko zacina.
Ty masz Synergy Kulana, nie? Czy nie masz?
Także, no to tak jak mówiłem, do gier, no to niestety nie jest to najlepszy laptop. Zresztą bardzo prostą grę trzy D, tutaj taką jedną mam, tego Spedixa. To jest niewymagająca gra, a zacina bardzo, więc No oczywiście tekstury nie wyświetlają się poprawnie, no bo tak jak mówiłem, tu nie ma wsparcia dla jakiegoś OpenGL-a i tym podobnych w tym tablecie, więc można zapomnieć o jakichś. Bardziej zaawansowane gry albo się nie uruchomią, albo po prostu nie będzie tekstur. Pliki wideo chodzą bardzo płynnie. Co do wideo nie można mu nic zarzucić. Hmm. A ten odtwarzacz domyślnie nie czyta plików wideo, ale...
Yeah, that was when my, my mother and my brother died within a month of each other, so.
I'm sorry.
No, it's
Także wideo chodzą tutaj płynnie.
No, I always tell that story about how I
Na programie możemy... Mam inny program. O, na M-Video Player można te filmy również odtworzyć z tekstem. Czyta napisy w formacie T X T, ale nie ma w sobie wbudowanych kodeków. Ten program trzeba to co...
We need special authorization to do poke around in people's brains. You make them think whatever you want. Be quiet, David.
Can I get you something?
Just some water, please. Your friend will be fine.
Także, tak jak było widać, jest audio player. Muzyka stoi na średnim poziomie. Muzyka stoi na średnim poziomie, zabójstwa jakiegoś nie ma, no ale idzie posłuchać, ale jak na grillu, na grillu jak muzyka grała, to grała około dziesięć godzin, oczywiście przy wyłączonym ekranie, około dziesięć godzin grał i bateria jeszcze tam było ponad trzydzieści procent baterii, więc jeżeli chodzi o, o, o jakieś tam używanie do grania, żeby mu muzyka grała, no to się nadaje.